Witajcie na kanale KamilBox. Jeśli jesteście miłośnikami samolotów i wszystkiego, co związane z lotnictwem, to trafiliście w idealne miejsce. Gotowi na start? Zapnijcie pasy i lecimy! Airbus A320 to jeden z najbardziej rozpoznawalnych samolotów pasażerskich na świecie. Jego historia sięga lat 70. XX wieku, kiedy to Airbus dostrzegł potrzebę stworzenia mniejszego samolotu, który mógłby obsługiwać loty na krótkich i średnich dystansach. W tamtym czasie rynek zdominowany był przez Boeinga 737, a Airbus chciał stworzyć konkurencyjny model, który mógłby zdobyć znaczną część rynku. Projekt A320 oficjalnie rozpoczął się na początku lat 80. Airbus postawił na nowoczesne technologie, takie jak cyfrowy układ sterowania lotem Fly-by-Wire, który był nowością w lotnictwie cywilnym. Pierwszy oblot A320 odbył się 22 lutego 1987 roku, a pierwszy komercyjny lot miał miejsce 28 marca 1988 roku w barwach Air France. Samolot ten szybko zdobył uznanie dzięki swojej innowacyjności i efektywności operacyjnej. Zanim przejdziemy dalej, zostaw subskrypcję i nie zapomnij polubić tego filmu, to będzie dla mnie motywacja do dalszej pracy i tworzenia lepszych materiałów. A320 był pierwszym samolotem pasażerskim wyposażonym w cyfrowy układ sterowania lotem Fly-by-Wire, co znacznie poprawiło bezpieczeństwo i efektywność operacyjną. System ten pozwalał na bardziej precyzyjne sterowanie samolotem, redukując ryzyko błędów ludzkich. Samolot ten wprowadził również nowoczesną awionikę typu Glass Cockpit, w skrócie EFIS, oraz centralny układ zarządzania lotem. Dzięki zastosowaniu nowoczesnych materiałów kompozytowych, A320 charakteryzował się niższą masą i większą efektywnością paliwową. A320 stał się bazowym modelem dla całej rodziny samolotów, w skład której wchodzą również A318, A319 i A321. Każdy z tych modeli został zaprojektowany z myślą o różnych potrzebach linii lotniczych, oferując różne konfiguracje kabin i zasięgi lotów. A318, najmniejszy z rodziny, jest idealny do obsługi krótkich tras i mniejszych lotnisk. A319, nieco większy, oferuje większą pojemność pasażerską i zasięg. A321, największy z rodziny, jest przeznaczony do obsługi dłuższych tras i większych ilości pasażerów. Sukcesy i użytkownicy. Od momentu wprowadzenia na rynek, A320 zdobył ogromną popularność wśród linii lotniczych na całym świecie. Do głównych użytkowników należą takie linie jak Lufthansa, British Airways, Air France, Ryanair, EasyJet, Emirates i Turkish Airlines. Samolot ten jest ceniony za swoją niezawodność, oszczędność paliwa oraz komfort pasażerów.
Dzięki swojej wszechstronności A320 jest wykorzystywany zarówno na krótkich, jak i średnich trasach, co czyni go niezwykle uniwersalnym. W 2010 roku Airbus rozpoczął pracę nad nową wersją A320 A320neo, co oznacza New Engine Option, która charakteryzuje się jeszcze większą efektywnością paliwową i niższymi emisjami CO2. Nowe silniki oraz ulepszenia aerodynamiczne pozwoliły na zmniejszenie zużycia paliwa o około 15%, co przekłada się na znaczne oszczędności dla linii lotniczych. Dostawy A320neo rozpoczęły się w 2016 roku, a samoloty pierwszej generacji zaczęto sprzedawać pod nazwą A320 CEO, jest to skrót od Current Engine Option. Airbus A320 zrewolucjonizował przemysł lotniczy, wprowadzając nowoczesne technologie i podnosząc standardy bezpieczeństwa oraz komfortu pasażerów. Jego wprowadzenie na rynek zmusiło konkurencję, w tym Boeinga, do wprowadzenia podobnych innowacji w swoich modelach. Dzięki temu pasażerowie na całym świecie mogą cieszyć się wyższym poziomem komfortu i bezpieczeństwa podczas podróży lotniczych. Airbus nie spoczywa na laurach i ciągle pracuje nad udoskonaleniem swoich samolotów. W planach są kolejne modernizacje A320, które mają na celu dalsze zwiększenie efektywności paliwowej i redukcję emisji. Airbus również bada możliwości wprowadzenia bardziej ekologicznych technologii, takich jak napędy hybrydowe czy elektryczne, które mogą stać się przyszłością lotnictwa. Airbus A320 to nie tylko samolot, ale również symbol innowacji i postępu w lotnictwie cywilnym. Jego wprowadzenie na rynek zrewolucjonizowało branżę lotniczą, wprowadzając nowoczesne technologie i podnosząc standardy bezpieczeństwa oraz komfortu pasażerów. Dzięki swojej wszechstronności i niezawodności, A320 pozostaje jednym z najważniejszych modeli w historii lotnictwa. Jego sukces jest dowodem na to, że innowacje i ciągłe dążenie do doskonałości mogą przynieść ogromne korzyści zarówno dla producentów, jak i dla pasażerów. Projektowanie A320 było skomplikowanym procesem, który wymagał współpracy wielu zespołów inżynierów z różnych krajów. Airbus, jako konsorcjum europejskie, składał się z firm z Francji, Niemiec, Wielkiej Brytanii i Hiszpanii. Każdy z tych krajów miał swoje zadania w produkcji różnych części samolotu. Na przykład skrzydła były produkowane w Wielkiej Brytanii, kadłub w Niemczech, a montaż końcowy odbywał się we Francji. Wprowadzenie A320 na rynek było ogromnym sukcesem. Linie lotnicze szybko dostrzegły zalety nowego samolotu, takie jak niższe koszty operacyjne, większa efektywność paliwowa i nowoczesne technologie. Pierwsze zamówienia napłynęły od takich linii jak Air France, British Airways i Lufthansa.
Wkrótce potem dołączyły do nich inne linie lotnicze z całego świata. Oprócz standardowych wersji A320, Airbus wprowadził również kilka wersji specjalnych. Na przykład A320 CJ Corporate Jet to wersja przeznaczona dla klientów biznesowych, oferująca luksusowe wnętrza i dłuższy zasięg. Istnieją również wersje cargo, które są wykorzystywane do przewozu towarów. Jak każdy samolot, A320 miał również swoje wypadki i incydenty. Jednak dzięki zaawansowanym technologiom i wysokim standardom bezpieczeństwa, liczba poważnych wypadków była stosunkowo niska. Wiele z incydentów było wynikiem błędów ludzkich lub niesprzyjających warunków atmosferycznych, a nie wad konstrukcyjnych samolotu. Airbus A320, zwłaszcza w wersji Neo, jest jednym z najbardziej ekologicznych samolotów w swojej klasie. Dzięki nowoczesnym silnikom i ulepszeniom aerodynamicznym, A320 Neo zużywa mniej paliwa i emituje mniej CO2 niż jego poprzednicy. Airbus również pracuje nad dalszymi innowacjami, które mają na celu zmniejszenie wpływu lotnictwa na środowisko. Airbus A320 to nie tylko samolot, ale również symbol innowacji i postępu w lotnictwie cywilnym. Jego wprowadzenie na rynek zrewolucjonizowało branżę lotniczą, wprowadzając nowoczesne technologie i podnosząc standardy bezpieczeństwa oraz komfortu pasażerów. Dzięki swojej wszechstronności i niezawodności, A320 pozostaje jednym z najważniejszych modeli w historii lotnictwa. Jego sukces jest dowodem na to, że innowacje i ciągłe dążenie do doskonałości mogą przynieść ogromne korzyści zarówno dla producentów, jak i dla pasażerów. Jeśli dotrwałeś do końca, zostaw subskrypcję i łapkę w górę pod filmem, aby nie przegapić kolejnych ciekawostek. Do usłyszenia!